Automatyczna farma, która nic nie robi. Nic! Minecraft, ale to są najgłupsze pomysły. A już chyba wiem dlaczego. Gdzie to jest? A
Still standing.
Nigeria. Czyli zrobić farmę, która nic nie robi. To może być ciekawe. O, ale mam pomysł. Może ta farma nie będzie nic nie robiła, ale nie będzie do końca nic robiła, ale będzie zabijała. Jeśli nie interesuje Was speed building tej oto cudownej budowli, to przesuńcie sobie na drugą minutę 9 sekundę. Tak. Bezużyteczna farma expa. No, jest. Tylko jeszcze tu trochę poprawię. Doda się jakieś efekty wizualne. O, no, o, prawie. Nie, nie ten przycisk. O jedną spację dalej. I jest. A to jeszcze podświecę, żeby było widać. No, jeszcze bardziej. A może dodam kolejne tabliczki. No, a po co mam pisać od nowa, jak mogę skopiować? Dzień dobry. Dobra, co tu napisać? Zakaz wciskania. Zakaz wciskania. Okej, tak, zakaz wciskania. Mogłem jeszcze dodać guzika, ale tutaj będzie tak coś zachęcającego do kliknięcia jeszcze bardziej. Tutaj 1000 expa. O tak. 1000 expa.
Nie używać, bo laguje. No. Bolaki. Bo się nie zmieści, to Polaki. No, muszę też w następnej linijce, niestety. I tutaj trochę te spacje przeszkadzają. Więc polecam. Ale się coś udało rozwiązać. Wszystko jest na swoim miejscu. Jest bardzo fajnie. I coś jeszcze, żeby stanął tam, gdzie trzeba. To trzeba odrębnić, żeby to było bardziej widoczne. I teraz tutaj trzeba napisać, że trzeba stanąć na zamszonych blokach. I będzie dobrze. Czyli tu. I teraz jak ktoś będzie chciał się tak zwabi i siup. Tylko jeszcze to nie do końca. A może nawet lepiej. To jest najpotężniejsza pułapka, z której nikt nie dostanie itemów. Ktoś dostanie. Okej, ej, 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 umieram! No. Jeszcze to trzeba zrobić, żeby to było jakoś bardziej przyjaźniejsze. Trzeba lampy dodać. Cicho są. Jakieś lampy. Cześć, kocie. Czego szukasz, kocie? Pomóż mi mikrofon. Dziękuję. Kocie! Idź już spać. Nie dostaniesz fałdolców. Jak ty z krzesła na 2 metry skoczyłeś, kocie? No i jeszcze... Nie no. Kurna koty! Ty, co ty tu robisz? Zostaw monitor! To nie jest tanie. No więc skończyłem budować. No więc skończyłem budować.
Harry Potter. Ja jestem Draco Malfoy.
Dość.
O. No i się jeszcze szychta otwarła niedawno. No, szychta się otworzyła. Ciekawe, kto jest jej właścicielem. Musi być jakiś inny Slimecome. To może być ortografia moja.
To. Chodź tu! Tylko czekam ofiar, która będzie tu szła.
Co to jest? O, czek na Stogowski, bry. O, czek na Stogowski, bry. O, czek na Stogowski, o, czek na Stogowski, bry. O, czek na Stogowski, bry. O, czek na Stogowski, o, czek na Stogowski, o, czek na Stogowski, czek na Stogowski, bry.
A. Leżysz. A, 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 a. Następnym głupim zadaniem jest nieskończony dzwonek do drzwi. Okej, więc wreszcie mi się udało zrobić taki nieskończony dzwonek do drzwi. Ale efekt możecie za chwilę, tylko najpierw zostawcie suba, lajka, skip, on słuchają, skip, co? To naciskam. No. O, gra.
Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
I tak to będzie grało w nieskończoność. A teraz wyjdźmy. O nie! No więc po tym bardzo udanym projekcie nieskończonego dzwonka przejdźmy do następnego projektu, czyli tam, tara, tam, tam, tam katapulty krów.
I teraz tutaj będą slime bloki. Teoria jest taka, że jeśli wokół slime bloków będą jeździć krowy na wagonikach w szybkim tempie, to krowa zostanie wywalona w powietrze. Okej, tyle powinno wystarczyć i teraz jak to jest tak zasilane. Na małych krowach to nie działa. Jest. Dobra, w tej głupiej grze nie działa moja teoria, ale można się tepnąć na 300 kratkę czy 200 i wtedy spuścić tam krowę i udawać, że to jest krowa, która się wybiła w górę. Jestem geniusem. Mamy to. Jest, krowa spada i teraz tylko wystarczy to ten plik obrócić do góry nogami. 180. Trzeba to obrócić do góry nogami. Teraz ta krowa będzie spadała w górę.